Witajcie! Dziś wyjątkowo zajmiemy się analizą screenów z wersji Alpha Battlefield cztery. Na pierwszym screenie widzimy, jak żołnierz rozwala szybę swoim nożem. Troszkę dziwnie łamie się szkło, ale zważywszy, że to alfa, zapewne w pełnej wersji gry cząsteczki szkła będą wyglądały lepiej. Na drugim screenie widzimy czołgi, jeepy oraz działko stacjonarne, znajdujące się na naszym spawnie. Jeepy posiadają opancerzenie, które w teorii w prawdziwym życiu chroni przed minami. Czołgi, jak widać, mają standardowo po dwa miejsca. Na dole widać różne typy amunicji, które możemy zmienić. Na kolejnym screenie widzimy, że żołnierz jest oddalony od spawna o dwieście trzynaście metrów, a flagi są wciąż za nami, co oznacza, że mapa będzie ogromna. Ten screenshot jest według mnie dosyć ciekawy. Widać, że znajdujemy się w windzie, która mo-, którą możemy pojechać aż na czterdzieste piętro według danych budynków. Na tym screenie widać jeszcze niedokończony interfejs. Aby zdobyć baretkę medyczna skuteczność, należy przywrócić do życia defibrylatorem aż pięć osób. Za baretkę otrzymujemy dwieście punktów.
Bolster on the outside. Footsteps tap cool.
Tutaj możemy zobaczyć wieżę Pearl z Szanghaju. Ten screen jest dosyć ciekawy, gdyż z niego wynika, że w składach będzie w sumie po pięć osób. Na tym screenie widzimy, że nasz żołnierz otrzymuje dwadzieścia punktów za posiadanie flagi, co oznacza, że DICE bardziej naciska na tak zwany Play the fucking objective. Po lewej na dole, obok minimapy, widać też, jakiego mamy w tej chwili perka, lecz wydaje mi się, że akurat nie mamy żadnego. Kolejny screen udowadnia, że najprawdopodobniej jest to wersja Battlefield cztery Alpha na Xbox trzysta sześćdziesiąt. Świadczą o tym przyciski A, B, X, Y na dole pod listą oraz dwudziestoczteroslotowe serwery. Tutaj możemy zauważyć, że punkt B na trybie Conquest będzie w wysokim budynku. Jak już wiemy, znajdują się tam windy, które mogą być chronione przez C cztery, claymory czy inne rzeczy. Broń wygląda jak snajperka, świadczy o tym ilość naboi, po części wygląd oraz zamek, którym możemy przeładować nabój z komory. Na tym screenie widzimy pistolet przypominający M P czterysta czterdzieści trzy oraz ilość potrzebnego doświadczenia, aby go zdobyć. Kolejny obrazek pokazuje profil dewelopera DICE. Pytaniem jest, czy tak samo będzie na wersji P C, czy Battlefield cztery coraz bardziej przypomina Medal of Honor Warfighter? Miejmy nadzieję, że te charakterystyczne cechy Bat-, Battlefielda i Medal of Honor nie będą na tyle duże, gdyż dobrze wiemy, co się stało z najnowszym tytułem Danger Close. Tutaj możemy zobaczyć, jak nasz żołnierz skacze z czterdziestego piętra. Jak widać, budynki są ogromne, mapa dzięki temu też. Wyczuwam tutaj dobrą zabawę na sześćdziesięcioczteroslotowym serwerze. Na tym screenie, tak jak w przypadku pistoletów, możemy spojrzeć na nasze postępy i przyszłe unlocki.
Kolejny obrazek wzbudza we mnie troszkę negatywne uczucia. Możliwe, że to przez moją interpretację, gdyż według mnie, jeśli zdobędziemy sześćdziesiąt sześć tysięcy punktów, to otrzymujemy paczkę, w której znajdują się jakieś itemy. Mam nadzieję, że to nie będą dodatki do broni, lecz tylko wizualne rzeczy. Wciąż jednak nie widzę sensu takiego czegoś. Może macie jakiś pomysł, co mogłoby się znajdować w takiej walizce? Może jest to coś w stylu Service Stara klasy postaci w Battlefield trzy. Napiszcie w komentarzach. Tutaj możemy zobaczyć interfejs spawnowania. Po lewej na dole jest ciekawa opcja Team Setup. Czyżby więcej możliwości kustomizacji swojego teamu? Na górze możemy zobaczyć, że najprawdopodobniej klasy postaci będą takie same jak w Battlefield trzy, czyli medykiem gra się najłatwiej, mając defibrylator, apteczkę, granatnik, a innymi postaciami, które nie mają aż tylu możliwości, gra się naturalnie trudniej. Wiele osób narzeka, że medykiem farmi się tylko punkty, po części zgadzam się z tą opinią. Ten obrazek jest jednym z najlepszych, jakie widziałem. Widać nowego perka o nazwie Offensive.
Soldier on the inside, ulcer on the outside.
Widziałem też gdzieś perkę Defensive, lecz nie mam pojęcia, co dokładnie może nam to dać.
Footsteps tap.
Oprócz zmiany kamuflażu możemy też zmienić rodzaj granata, czy nawet noża. Po prawej możemy zobaczyć jakiś kit progression. Zastanawiam się, co oznacza zero na jeden. Czy to ma coś wspólnego z walizką, którą widzieliśmy wcześniej? Na kolejnym screenie widzimy eksplodujące C cztery. Zamartwia mnie fakt, że mechanika rzutu tego C cztery będzie taka sama jak w Battlefield trzy. Jak rzucamy tym ładunkiem, spada on od razu na ziemię, metr przed nami, jakby ważył pięćdziesiąt kilogramów. Nie rozumiem, dlaczego nie możemy rzucić tym C cztery trochę dalej. Przecież prawdziwy żołnierz nie upuściłby takiego ładunku przed siebie. Tutaj możemy zobaczyć już bardziej rozbudowany interfejs. Bronie będziemy mogli dosyć łatwo zmieniać i dynamicznie sprawdzać ich statystyki. Jak widać, jest tutaj jeszcze więcej czynników wpływających na zachowanie broni niż w Battlefield trzy, co spowoduje, że dobranie dodatków do broni stanie się bardziej interesujące. Ten obrazek udowadnia, że windą możemy poruszać się nawet w multiplayerze. Nie ma wątpliwości, że to multiplayer, gdyż po lewej widać tikety, minimapę i tak dalej. Na kolejnym screenie widzimy czołg. Po prawej widać, że mamy ograniczoną ilość strzałów, lecz wydaje mi się, że jest jakiś szybki sposób na zdobycie amunicji. Tutaj widzimy różne typy broni, jak L M G, snajperki bolt action czy pistolety. Widać też, ile potrzebujemy punktów, aby je odblokować. Ten obrazek pokazuje to, co mogliśmy zobaczyć na trailerze, czyli dym unoszący się za granatem. Wydaje mi się, że to dosyć dobra rzecz, gdyż możemy łatwiej dostrzec granata, lub gdy my nim rzucamy i nie trafimy, to łatwiej wziąć poprawkę i rzucić drugim granatem. Na tym już ostatnim screenie widzimy snajpera. Po prawej widzimy różne lunety, jak lunetę razy sześć czy razy czternaście.
Jak widać, lunetę razy czternaście możemy dowolnie konfigurować. Możemy sobie przybliżyć lub oddalić. To na tyle w tym filmiku. Pamiętajcie, że dziesiątego czerwca E A pokaże nam trailer multiplayera z Battlefield cztery, a dnia następnego będziemy mogli w niego zagrać za darmo na targach E trzy w San Francisco. Zapewne dużo ludzi będzie miało materiały wideo z tego konwentu, także nic nas nie ominie. W tej chwili pracuję jeszcze nad gamelogiem oraz poradnikiem. Zapraszam na Facebooka po więcej informacji. Do zobaczenia na polu bitwy.